A, chciałem wam coś jeszcze pokazać. Wspinamy się znowu pod górę. Idziemy bardzo blisko ścieżki, ale nie idziemy po ścieżce. I na przykład on ma sobie tutaj tam tysiąc siedemset pięćdziesiąt, bo mam sobie młotek podłożony, żebym nie gazował za mocno. Teraz właśnie trafia w te twarde miejsca. Powoli go tutaj zwolnił do pięć coś. Ale zobaczcie, o co mi chodzi. Chodzi mi o silnik. On sobie tutaj na B trzy jedzie, tysiąc siedemset pięćdziesiąt i on nie spada z obrotów mi. A się po prostu w miarę trzyma, mimo zwiększonego obciążenia. No to ja już widzę, ile zwolniłem na liczniku sześć trzy, na nawigacji pięć dwa, pięć cztery, także można ponad kilometr w plecy. I to są właśnie te miejsca twarde. To są te miejsca twarde, o których właśnie wam mówiłem, że dziwi mnie to trochę, ale no tak może być, że ta ziemia tutaj właśnie niezbyt głęboko uprawiana, no ma swoje odbicie. Tu zdążyła sobie lebiodka wyskoczyć. No ale tu tam z lebiodką. Dalej nie wiem, co będę, e, jak to będę rozwiązywał, czy grubera do przodu, z tyłu talerzówka i będę tu zapierniczał właśnie ze względu na te samosiewy, jakieś zbóż, czy cokolwiek, czy te właśnie jakieś lebiodki, które zostały, nie ma ich wiele. Gdzieś się tutaj pod... uciekły, można powiedzieć, po ścieżce, bo jak kołem przejedziesz, to uciekają. No i co teraz powoli o wrócił, ale obroty trzyma dalej tysiąc siedemset pięćdziesiąt, nie spada. I to też mnie w jakiś sposób cieszy. Prędkość już wróciła na te sześć, sześć jeden, czyli względem licznika sześć trzy, licznik sześć, sześć kilometrów, to trzy dziesiąte uślizgu. No to byłoby bardzo mało. No idzie tutaj różnie. Hektar dwadzieścia sześć na godzinę by wychodziło na razie. Z tego względu, że to pole jest bardzo długie. No i nie ma takiego pindolenia z nawracaniem. Zobaczymy, czy po takim głęboszu ta lebiodka też nie będzie dużo łatwiej do wyrwania, bo ona będzie już nie trzymała się w ziemi, tylko po prostu będzie łatwiej ją wytarmosić. Druga jeszcze kwestia z tym gruberem na tych łapach szerokich. Przypomniało mi sobie, jak kiedyś robiliśmy nim świnią, czyli przysłowiową osiemdziesiątką. Ja na nią chyba już będę mówił świnia całe życie. To on bardzo takie właśnie duże dołki zostawiał. Dlatego ja później, tam były brony kiedyś, potem właśnie jak zrobiłem z niego sobie do bezorkowego systemu, to dałem te yy, kultywator z tyłu za nim. No i przeszedłem, wyrzuciłem te boczne podcinacze i kupiłem te, te łapy takie skrzydełkowate.
Tylko on też bardzo mocno doły zostawiał, dlatego musiałem przerzedzić bardzo mocno. Tu znowu się zatrzymujemy, jesteśmy na przełamaniu piątej, szóstą klasą, a tu w tym piachu idzie kuźwa ciężej niż na dole, nie? I to mnie bardzo dziwi. Ten piach był na tyle zbity, że aż po prostu tak zagęszczony. Może gdzieś tu z góry jest ten piach. Czy, czy troszkę ziemi jeszcze jest. Potem może być piasek, a potem może być też jakiś tam ciut czegoś. No nie mam pojęcia, ale takie... No jeszcze się normalnie rozpędza. Jeszcze to nie jest tak, że już jedzie na totalnym bezdechu. Jeszcze nie wyjeżdżam pod najwyższą górę. Także... No jeszcze nie używam sto procent mocy. Ale już czuję po nim, że coraz ciężej ma. Głębokość trzydzieści pięć trzydzieści siedem centymetrów, trzydzieści trzy, w zależności co się trafi, jak wejdzie. No, pierwszy raz można powiedzieć, że taki numer robię, że głęboszuję całe pola pod jakąś roślinę. Przeważnie tak pod kukurydzę, bo tylko to uwrocia i jest efekt. No to może warto byłoby się nad tym pochylić i zrobić coś inaczej niż zawsze się robiło. Dwa tygodnie pogody po trzydzieści stopni praktycznie codziennie zapowiadają, także tutaj uciekanie wody będzie w trybie ekspresowym i będzie to moment uciekała ta woda. Mam nadzieję, że to jeszcze się trochę trzyma tej wilgoci w tym piachu. Dobrze wjechałem, dobrze, bo wcześniej się pomyliłem. No, tu akurat jechałem ścieżkę. Tak, dobrze mówię, to ścieżka? Chyba tak. Wychodzi na to, że ścieżka. No ogólnie tutaj jak z góry sobie już jedziemy. Kopnę młotek dalej, żebym mógł wam tutaj pokazać. Taka temperatura czternasta, to jest tak prawie, że pół centymetra od czerwonego pola to jest dziewięćdziesiąt dwa stopnie. No, gadałem z właścicielem, który ma siedemdziesiąt cztery trzydzieści, on powiedział, że u niego jest dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, mówi, i cały dzień jeżdżę. Także ja nie wiem, czy nie jestem po prostu za, za wrażliwy. Robiłby to jeszcze tak sobie z takim głęboszem.
Także można powiedzieć, że no z góry, no, z góry, a bo tu jest taki jeszcze kawałek równego znowu na dół. Nie ma tam jakiegoś problemu z, z mocą. Mam też tutaj e, troszkę tą dawkę jakby cofniętą ze względem transportu. Wtedy co jeździłem, testowałem z pronarami. Mam ją cofniętą e, do tego, co było hamowane, czyli siedem setek około, wtedy wyszło sto czterdzieści koni. Także gdzieś takich w tej mocy się poruszam, około stu czterdziestu koni. Nie wiem cały czas, ile ten intercooler co wniósł, co pomógł, na ile to zwiększyło efektywność silnika, no ciężko mi określić. Ale no <clears throat> zakładam, że no nie, dobra, no to sto czterdzieści pięć będzie, no. Więcej nie będzie, bo to może nie jest zbyt duży ten intercooler, ale ja czuję, że zmiany są, <clears throat> że ten silnik lepiej reaguje, lepiej się wkręca i tu widać właśnie na tak w dzień, na jakiś tam ten, no to potrafił tego dyma wreszcie puścić, a nie tak, że praktycznie bez tego. No jest różnica, bo <clears throat> jak sobie kupicie pirometr, sobie strzelicie w, w gorącą, w zimną stronę turbiny, to w moim przypadku wychodzi tam około dziewięćdziesiąt do stu stopni. Teraz musiałbym wyjść sprawdzić. Gorąco miała trzysta sześćdziesiąt, jak sprawdzałem. O, jakieś kamyczki. Zwalniamy. No tysiąc sześćset też jedzie, no. No nie ma jakiegoś tam problemu. <clears throat> Tylko w tych miejscach twardych po prostu zwalnia, bo, bo go wstrzymuje, ale obroty nie spadają. No, no widać zresztą, że zbiera się bardzo dobrze, nie ma problemu, żeby do dwóch tysięcy dobił. Dalej już mnie młotek ogranicza. Trzonek od młotka. Także to nie jest jakiś tam maksymalny, maksymalna moc, którą tutaj wykorzystuję. Wiadomo, abym szedł na czterdzieści pięć centymetrów, bo musiałbym jeździć na B dwa, ale bo rozmowa z tam niektórymi osobami powiedzieli, że to jest bardzo duży wstrząs dla ziemi, żeby nie robić od razu na te pięćdziesiąt centymetrów, czy tam ile, czy czterdzieści pięć, tylko sobie zjechać dziesięć do piętnastu centymetrów poniżej warstwy płużnej. No ja załóżmy orałem tu na dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech centymetrów w tych granicach. <clears throat> Bezorkowo też robiłem dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, w zależności jak tam weszło te. No czyli te takie, te, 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 te około piętnastu centymetrów poniżej tego, co zawsze robiłem, także tutaj no zobaczymy, jak to się zachowa, takie trzydzieści pięć trzydzieści siedem centymetrów, co to wniesie. Sam jestem ciekawy właśnie, jak widzicie, sam zabieg mulczowania tutaj też był przeprowadzony i, i powiem wam, że Chwała za to. Bo tak naprawdę nie wiem, czym będę robił, jak to będę jeszcze siał, ale po prostu po głęboszu ta słoma się nigdzie tam też nie, nie ciąga, nie? To jest tak, można powiedzieć, że bardzo fajnie, tylko to przejeżdża te paseczki i, i można by powiedzieć, że jakiegoś tam większego śladu nie ma. To też mnie bardzo cieszy. No i wilgoć jest zachowana, bo dzisiaj też tam właśnie wychodziłem koło domu, co sprawdzałem. Nawet tam, gdzie było głęboszowane już wczoraj, dzisiaj wróciłem, dzisiaj było trzydzieści trzy stopnie o godzinie chyba szesnastej, czy o której? Czy o, o piętnastej było trzydzieści trzy stopnie jeszcze. A ta ziemia dalej jest mokra, no i może tych chwastów nie wyciąłem, ale zajmiemy się jakiś tam z nimi sposób. Coś postaramy się to z nimi zrobić, no to jest właśnie ta gwiazdnica. Będziemy z gwiazdnicą walczyć. No, zobaczymy, czym to jeszcze potraktujemy, no. Nie chcę używać środka totalnego, byłoby najprościej tutaj, bo przy okazji by walnął samosiewy, przy okazji walnąłby taką gwiazdnicę. Może jakbym się skusił, to ewentualnie na dwa litry, bo właśnie nie wiem, czy tu jest yy, pryskać w ogóle doglebowo, z tego względu, że no dwa tygodnie ma nie padać, tak pokazuje przynajmniej radar, że jest, będzie pogoda jak i ob twoju zamoju. I się właśnie zastanawiam, czy, czy ten rzepak się też uda, bo było tutaj takie lata, że mi się nie udawał. No i po prostu musiałem go przesiewać, przesiewać najwcześniej na świecie, ale to już było późno. To jeszcze byłem kurdupel młody, to jeszcze było Lambo. Lambo i świnia, nawet nie było Kuboty, czyli to był rok gdzieś dwa tysiące chyba piętnasty bodajże, jak pamiętam, to było dziewięć lat temu. No, dziewięć lat temu, także no dzisiaj na pewno bym, jakby się coś nie udało, posiałbym kukurydzę, no, żeby już tego zboża nie wprowadzać, dlatego staram się jak mogę yy, nie mieć na przykład pszenicy po pszenicy, czy czegoś tamkolwiek, no może się zdarzyć, nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. Jak tu coś pójdzie nie tak właśnie z tym yy, wiechliną żółtą, która tu na górze występuje w bardzo dużym stopniu, no to po prostu albo to przesieję owsem, yy, albo puszczę miododajny, żeby to mniej więcej zeszło w tym samym okresie co rzepak, załóżmy, bo to do trzydziestego pierwszego sierpnia ma stać, pierwszego września możesz z tym robić co chcesz.
No jakby tutaj uznam, że tej wiechliny będzie za dużo i, i ten, no to najwyżej wytnę. Ona jest z lewej strony. Najwięcej jest po tym pasku po owsie. Tu już jest mniej po pszenicy. Tutaj jednak dwa lata kukurydza troszkę ją wygnębiła. Tu była jeden rok, bo to był groszek rok wcześniej. I potem poszła kukurydza i gdzieś ta skurwysyńska Francja jeszcze gdzieś tam się uchowało, albo nowe nasiona po prostu wyszły i skiełkowały. Też tak może być. Też tak może być. Także mam tu jakieś takie właśnie chwasty, które się w pewien sposób posiały z wapna cukrowni i, i nie mogę sobie z nimi póki co poradzić. No i tu właśnie trzeba bardzo dużą rotację zachować. Nie można sobie siać trzy lata pszenicy, czy tam rzepaku co dwa lata, bo te pole już byłoby całe żółte, a tak jeszcze jest tam na tej szóstej klasie. No i dlatego mówię, że można, jakby coś nie zagrało, to posieję po prostu ten słonecznik jako miododajny i tam, nie wiem, z lubczykiem czy z czymkolwiek i, i go oczywiście jeszcze wykoszę. <laughs> Tak, tak. Można taki numer zrobić, zastanawiałem się nad tym. No, pod górę też nie ma żadnego tam problemu. Może delikatnie ma ciężej, ale normalnie się wkręca, także tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset obrotów. Jedzie sobie bez szwanku, sześć na godzinę na nawigacji. Na liczniku to będzie sześć dwa, sześć trzy, tak, dokładnie. Nawet już nie patrzę. No i to jest taki też mój pomysł kolejny, tylko że tu jest, tu jest las, tu są lasy. Jak te ptaki zobaczą, że tu jest dwa czy trzy hektary słonecznika posiane, to najprawdopodobniej i tak zostanie tylko yy, jako poplon pod mulcher na wzbogacenie szóstej klasy. I przy okazji by zobaczył, czy ten słonecznik by sobie poradził. Ale jeszcze tutaj muszę, yy, i nie będę was tu przynudzał oczywiście. Mamy tu zbadane zasobności fosforu, potasu, yy, jakie jest P H. I znowu jest, wiecie co jest, nie? siedem jeden na dole, siedem i pół mniej więcej tu właśnie, gdzie, gdzie się poruszam, a i na samym piachu siedem osiem. I muszę tutaj też, jak przerwę tą warstwę twardą i te korzenie zejdą głębiej, może być, że dzięki temu yy, zyskam no, dodatkowo jakieś tam parę kilogramów, co nawet tak przeliczyłem, jakby ten rzepak byłby mi w stanie po tym głęboszu, czysto teoretycznie, nasypać cztery, czterysta kilo więcej przy cenie dwa tysiące, to, to jest tylko teoria, wiadomo, że praktyka po-, może pokazać coś innego, ale yy, czterysta kilo więcej Dobrze mówię? Przepraszam, trzysta kilo więcej. Tak sobie liczyłem trzysta kilo. To mówię sześćset złotych. sześćset złotych na hektarze byłoby zwyżka w plon. Dobrze mówię? No dobrze mówię, bo sto kilo dwieście złotych, no tak. trzysta kilo to byłoby sześćset złotych. No to by się zwrócił głębosz. Także no będziemy długo czekać na te doświadczenie. Jak to będzie wynikało, to jest bardzo duża też yy, nachylenie terenu w dół. Jak tu są właśnie ulewy, to ta woda wiecznie szutrowała na dół. Samo zaprzestanie tutaj orania, przejście na system bezorkowy trochę tą wodę uspokoiło i tego piachu tak w dół nie ciągnie jak wcześniej, bo nie ma efektu płynięcia, no bo ta ziemia nie jest do siebie, zresztą nie ma ziemi, no ale ogólnie mi chodzi, ziemia ona nie, nie ma struktury gruzełkowatej, no to jest po prostu leciutkie. Jak tu przychodzi ulewa, to płynie tak w tą stronę i płynie w dół. No może takie zabieg głęboszowania względem nachylenia w ten sposób, to musiałby po prostu te pole podzielić, że musiałbyś zrobić pół pola tak, bo nachylenie jest tak, a drugie pół pola jechać z uwrocia załóżmy, albo sobie zrobić jakąś taką prostą też i przeciąć ją w drugą stronę, że jak ta woda płynie, zatrzymuje się, wiecie, jak jakby wpadała przez rowy. No ale to też nie jest takie wbrew pozorom proste do wykonania. Znaczy jest, no nie jest też skomplikowane, bo jak masz nawigację przy takim przechyle, to yy, ona będzie cię po prostu trzymać, tak? W linii. No ale no nie siatkuję tak w ten sposób. Chociaż gdybym miał więcej czasu, yy, mógłbym takie coś wykonać. Czekajcie, w lewo, w lewo. Tu też jest również taki efekt unoszenia koło domu. W lewo. Dokładnie. Bo mógłbym tamte pole pod kukurydzę połączyć z tym polem i, i trzeba było tak wciąć. Tylko nie wiem też, jakby to miało się do potem do siania i do skakania po takim tym, ale mi się wydaje, żeby, żeby człowiek nie skakał. Tak mi się przynajmniej wydaje, że byłoby w porządku. O, jakby było przecięte tak, bo tu właśnie zjeżdżamy z góry, delikatnie na ten pagórek i znowu zjeżdżamy w dół. Ale wydaje mi się, że już tak yy, samo przerwanie ziemi, no jak może w przyszłości jeszcze jak kurde <clears throat> Nie wiadomo, co życie pokaże, no to widać, że tu można się wszystkiego spodziewać w rolnictwie. Mm, można bardzo szybko iść z walizkami, ale już z pustymi, nie z pełnymi. No to wtedy można byłoby się pokusić na przykład o, o nie wiem, tu trzydzieści pięć centymetrów, załóżmy, obok będzie trzydzieści pięć centymetrów, no to w przyszłości można byłoby się pokusić na przykład o czterdzieści pięć centymetrów, tak? Mm, w ten sposób rozwiązać, żeby wtedy zrobić, no i widzicie, tu jest właśnie już tą stronę przełamanie, już lecimy w prawo, tu jest tak pokręcony kawałek, że w lewo, w prawo i dopiero tak ten z tymi pagórkami jest troszkę równiej. Czy to nie jest duży skłon też, to większy skłon jest z tamtej strony, ale ogólnie no mówię, że <clears throat> jest takie, jest to dosyć spore, yy, takie zawirowanie, no to są takie niezbyt ostre, ale taką opryskiwaczem to, to trzeba się pilnować, bo łatwo zanurkować w ziemię, bo masz, masz tu załóżmy ścieżkę, tak jak tutaj załóżmy jedziemy ścieżką, no to już w lewą stronę wy tego nie widzicie, ale ja to doskonale już znam. To tu jest pod górę, a tam jest z góry, nie? No i tą belkę za każdym razem trzeba po prostu poziomować. Dobra, no mam nadzieję, że coś wam sensownego powiedziałem. Głębokość znacie, ilość łap znacie, kto nie wie to pięć. pięć, Kuba jeszcze wyspawał takie Kuba skrzydło z boku jak, jak, jak ręka. No podnosi to pięknie, ale to taki kurde robi opór, że ja pierniczę, ale rozrywa tą ziemię jak mój punkt pomiarowy, wchodzi taka rureczka, nie wiem, takiej gdzieś średnicy dwanaście czternaście milimetrów, nie pręt nawet, tylko rureczka. Ło, jak. I tak właśnie sprawdzałem koło domu na Uwrociu, tam kiedyś było robione na trzydzieści trzydzieści pięć pod kukurydzę tym moim paciarajem jeszcze, tylko że to było sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. <clears throat> No to ten prędek jakby już doszedł do twardego na te trzydzieści siedem, ale jak tam użyłem troszkę siły, nie musiałem się na nim wieszać w powietrzu, ale tak rękami docisnąłem, to wchodził na około czterdzieści pięć. Także tam gdzieś efekt rozrywania ziemi był. Dlatego właśnie jest takie niezbyt bardzo głęboko, no niezbyt też płytko, bo to trzydzieści pięć siedem centymetrów <clears throat> na szóstej klasie. No to też jakaś tam odwaga jest. No zobaczymy, jak to wyniknie yy, z tego wszystkiego, czy jak już będzie zerwana ta warstwa, no ale w teorii <clears throat> jak ktoś powie, no zerwałeś warstwę, to teraz ta woda będzie sru. No dobrze, no ale będzie sru i korzeń może za nią podążać. A tak jak jest warstwa twarda, jest, nie wiem, dwadzieścia centymetrów i potem jest twardo tak, że jak diabeł i ta woda nie wsiąka, tylko nasiąka dwadzieścia, a jak już jest większy deszcz, to na dół, to mi się wydaje, że lepiej przerwać tą warstwę i, i niech tam wpada. Bo napada, napada, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt litrów i to zdąży wsiąknąć w jakimś tam stopniu, a tak to, to leci na dół. Dobra, to do usłyszenia, mam nadzieję, że w końcu za dnia, ale pracuję pod osłoną nocy, bo <clears throat> no naprawdę te, te, w ten dzień to moim zdaniem no, no, mam taką pracę i no ukrojony układ chłodzenia, będę to powtarzał, bo to ciągnik jak najbardziej jest sprawny, tylko ten po prostu ta, ta chłodnica jest na tyle śmieszna, że nawet w sześćdziesiąt cztery trzydzieści, jak sobie po-, pooglądacie po internetach, jest większa, gdzie ciągnik ma mniejszą wagę, yy, ma mniej dwa cylindry, a ma większą chłodnicę, no to o czymś to świadczy, no. Także to jest taki trochę, no, mankament, no, tej serii, że ta chłodnica jest po prostu taka pyciuśka i potencjał załóżmy jest w silniku, mogę tam jeszcze tą śrubeczką sobie pokręcić i B cztery mógłbym tu jeździć, nie wiem. C jeden to już jeździłem tak z górki, ale pod górkę trafił to miejsce twarde i no już troszkę tam brakowało i trzeba by zejść, nie było z czego. Także tu potencjał jeszcze jest w motorze zachowany, ale no po prostu nie ma tego potencjału w układu, w układzie chłodzenia. No i taka to zagwozdka. Trzymajcie się. Do usłyszenia.